Zobacz, jak ja wyglądam. Ja pierdolę.
Jak wyjściowo wyglądasz.
Czemu na tą stronę? Czemu ta kamera jest odwrotna?
A co, nie wyjściowo wyglądasz?
No tak dziwię mi się na tą st- stronę czeszę.
Trzeba do innego fryzjera chodzić.
Nie, dobra, chuj, graj. A, bo to od dupy strony się nagrywa. Ta, widzisz, pa, widzisz? Lewa ręka z prawej strony.
Co mówisz? To o to chodzi? Stało.
Co miało się stać?
No powiedz, co się stało.
Nic się nie stało.
Nie no, możesz powiedzieć.
Kołowrotek mi pękł.
Jak pękł?
Normalnie.
<laughs> Ale pokaż, co się stało.
Się z rączki łamał.
<laughs> A tak sam?
No może.
Może sam, może nie. Ja pier... Jeszcze mu zostaje, bo wypuści.
Dzisiaj w polskich czasach tak się kołowrotkiem zwija. Kurde.
Może ci pomóc jakoś coś przytrzymać, czy, czy dasz sobie radę?
Spokojnie, na takie ryby się wyciągało. Na taki kołowrotek.
Ale nie, nieciekawie to wygląda, muszę szczerze powiedzieć. No już godzina druga, a, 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 a brań na razie mało. Praktycznie na pijawkę było tylko jedno.
Z tej stronie Adrian. Siedzimy na stawie mojego wujka i jest chyba około czterdzieści stopni w plusie. Staw jest dosyć ciepły, no i właśnie pierwsza moja kąpiel w tym roku.
Pierwsza twoja kąpiel w tym roku, tak?
Czy mogę pomału na razie? Bo to włoski popsuję.
No nie, no jak już... Miał, jak już powiedziałeś, że się ładuje, wtedy musisz jumpować z, pi z pierwszego tego. W butach. <laughs> Młody krzyczy. To, to ten młody co ten? Co szczupaki ci nagrywał?
Nie, co nie.
Nie, nie ten myślałem. Dawaj Janek, ciągnij, bo wszyscy są ciekawi, co tam masz na końcu zestawu. Co, co ci tak połamało kołowrotek? Nie wierzę. Odczepiło się to coś, co połamało ci kołowrotek, tak? Ja cię kręcę. A Janek, nie wiadomo, czy to była ryba, czy to był kołek wielki. <laughs> Brat cię zabije za to.
Miło nie było.
<laughs> No ale nic. Ucho się obudził. Taki dzik śmieszny. Piękna rybka. Zaprezentujemy.